Proszę.
Boże.
No nie, nie zdążyłem, kurczaczki.
Mówisz? Co się stało teraz?
O, przeskoczyłem to.
Co ci ludzie robią?
Szósty, let's go.
Tak, już wyłączam. Już wyłączam.
No co
<laughs>
To nie?
robisz?
Oczywiście, że zreportowałem.
Melon.
<laughs> Melon, no.
Uuu, a to niezłe.
O, a to kulturalne
A
Co to jest?
takie.
bo to wygląda jak jakiś upośledzony z dziś.
A,
Mech.
Nie, to jest rozdziałka.
a to to tak.
Gdzie
Mech.
Szkoda, że uszu nie ma.
Great.
Ale me, nie reportuj, no.
Konie! Zobaczcie tego konia, jak on wygląda. Oczu nawet nie ma.
Co?
To dobre.
Aha.
A to jest ten, to jest to, ten tor do wyścigów, no.
To miał być tor chyba.
Jestem koniem, biegam dookoła.
Dokończę to, przeniosę się.
Kto tam lata?
Czemu? Chcieliśmy się. Mhm. Mhm.
Ten co tu zbudował. O, tu zdech ktoś. Zobacz, jak ten chłop wygląda. Chodźcie zobaczyć, jak ten chłop.
Bo to jest ura.
<laughs> Ten jak się
Ura.
Kaczka.
rozlał tutaj.
Ej, Lol, kaczki tak nie, nie
O ten.
Tak.
Zdech.
Ej, co jest? Kaczkę ma.
Ale? Ale ja chcę tam.
Ten koń skacze.
Nie, to nie było ura.
O Boże, co to jest?
Ale tak. Tak, bo ja będę się odzywał.
O.
Tak.
<laughs> Sex baby.
Czemu? Co to jest?
Ta budka tutaj co jest, ja z tego nie mogę.
Czekam sobie, chyba papier wyjąłem X D. No właśnie.
Dobra, I'm back, Big Mac, he's mad, she's mad. Dlaczego tak się nie odpalił?
Ej no, ja nie z której strony to ma głowę.
Aha, dobra, okej. Gość nie wie chyba jak what the fuck.
Umieram, umieram, umieram.
Z której strony?
A.
To to moje.
Z której strony to miało głowę?
Ja już mówiłem, ale mam dość tej gry.
Z której strony to miało głowę?
Chodź tu, chodź.
Patrz to!
No nie!
Patrz do mnie, pa!
Nie, nie!
Aha, bo... Aha, dobra, okej. Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę.
Czemu?
To było tylu typa naraz w jednym miejscu.
Czemu? Dobrze, już. Już, już, już.
To sobie wyłącz ich, żeby byli takimi małymi ludkami.
Czemu to jest takie śmieszne?
O Boże.
Jak?
A! No, co, tym barwnikiem.
O, się mi gorąco zrobiło.
Tak? Lol, rzeczywiście.
Że to jest, będą takimi małymi ludkami.
Oddychać nie mogę.
Nie, nie wierzę, co teraz zrobiłem.
To szczura.
Nie mogę z Okej.
Dobrze.
O jeden.
No Boże.
Dragon, ja nie mogę z tego.
Co pa?
Fuck, jestem downem.
O nie!
nie, nie.
A. Po raz kolejny nic nie zadziałało.
Nie, nie, nie.
Trzeci, nie, nie.
No.
Aha, ile to osób nagle było?
Dobrze. No nie wyłączaj.
Jezusi, o
No.
Już.
Boże.
Aż padnę teraz.
No nie, to co tu się dzieje, no? No.
Duszę się. Duszę się.
Czego ta gra czasami tego pisze, że jak coś raz przegrywasz?
Dobra, nie pomogę.
O, o, co się pożygam ze śmiechu, nie.
Jak coś? Że jak coś pierwszy, to przegrywasz automatycznie.
Nie.
Czemu przegrywasz?
Czemu to było drugie? To coś było drugie?
Bo dwadzieścia razy, bo jak
Co było pierwsze?
Dobra, już, już, już.
dwadzieścia razy to, to kosztuje.
No, nie zawsze.
No jak to było pierwsze?
Kto wygrał?
Hmm.
No przez tego chłopa tutaj to <laughs> się patrzy na
Zaliczyło się już jeszcze dwadzieścia
No dobra, już.
tego konia.
Ja bo pomyślałem, że się pożygam zaraz ze śmiechu.
Już, już. Już.
trzydzieści osiem.
Weź.
Jak ja zobaczyłem te skoki biegnące do
Chłopaki.
To
Wiesz co, Boże wejdź, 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 a ty zrobisz swoje,
mnie, ja nie mogłem oddychać.